Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Regulamin K D P i dzisiaj sobie porozmawiamy o cenach, czyli o tym, yy, dlaczego Amazon czasami nasze ceny, które ustaliliśmy podczas publikacji, podnosi bądź obniża, z czego to wynika, jak te ceny ustalać dla e-booków i dla paperbacków. O tym sobie dzisiaj wszystko powiemy, także zapraszam Was do tej krótkiej lekcji, do tego krótkiego filmu i jedziemy dalej z tematem. Zacznijmy sobie od e-booków i tutaj, aby ustalić, y, nasze tantiemy dla e-booka, musimy wybrać plan tantiem, czyli wybieramy albo trzydzieści pięć procent, albo siedemdziesiąt procent. Kiedy te trzydzieści pięć i kiedy te siedemdziesiąt pięć, to już zależy od Ciebie. Możesz wybrać dla osobnej swojej pozycji, dla osobnego e-booka, dla każdego z osobnego e-booka możesz wybrać różne te tantiemy i sobie zobaczyć po prostu, y, jak to działa, ile Tobie zostanie. Ale jeżeli wprowadziłeś w danych swoich książ-, w swojej książki, że jest to, e, dzieło należące do domeny publicznej, to siedemdziesiąt procent tantiem już Cię nie obowiązuje i nie możesz takiej opcji wówczas zaznaczyć. Generalnie w przypadku e-booków mamy trzy możliwości ustawienia tej ceny katalogowej. Opcja pierwsza, wybierz swój główny rynek, ustaw cenę rynkową w walucie tego rynku, a na innych platformach handlowych automatycznie przeliczą cenę na dostępne waluty tamtych właśnie innych krajów. Jeśli wybierzesz tę opcję, książki z cenami pasującymi do jednego rynku mogą nie zawsze pasować do innych rynków, a wynika to przede wszystkim z różnic podatkowych, kosztach dostawy i innych kosztach operacyjnych. Przykładem tutaj może być dla Ciebie najbardziej takim uwidaczniającym to wszystko Kanada. Jak wiesz, jeżeli sobie ustawisz cenę paperbacka w Kanadzie czy e-booka na poziomie pięciu dolarów, to w Kanadzie ta minimalna cena będzie o dużo, dużo wyższa i wynika to właśnie z różnic podatkowych i kosztów dostawy. Ja tutaj ze swojej strony powiem, że, y, nie opieram się nigdy na właśnie sugestiach Amazona odnośnie ceny na poszczególne rynki. Zawsze stawiam się, staram się ustawiać te ceny na poszczególne rynki tak, abym z każdego z nich otrzymywał podobny procent tantiemów. Czyli jeżeli w U S A pięć dolarów daje mi, y, jednego dolara, y, zarobku, jednego dolara tantiem, to staram się w każdym z, y, z poniższych rynków tak samo ustalać, żeby ten jeden dolar w przeliczeniu wychodził na czysto. I tutaj mamy, e, podane właśnie waluty obowiązujące w danych krajach, które obsługuje K D P. Przechodzimy sobie do opcji drugiej i tutaj wprowadzamy określoną kwotę według platformy i dostępnej waluty, a cena ta musi spełniać ich wymagania, które zależą od rynku, opcji tantiem i rozmiaru pliku, co jest bardzo ważne. Nie możemy również ustawić ceny rynkowej jako zero, nie możemy swojej książki oferować jako bezpłatnej. Jest to jak najbardziej zrozumiałe, ponieważ Amazon musiałby do tego dopłacać.
Na niektórych rynkach cena katalogowa wyświetlana klientowi będzie zawierać lokalny podatek od wartości dodanej, czyli tak zwany V A T. I to jest właśnie przyczyną tego, że czasami swoje pozycje wyceniamy na pięć dolarów, a na stronie Amazona wyświetlają się one drożej. Mają dodany po prostu podatek V A T. Jest on dodawany tylko i wyłącznie w tych krajach, w których on obowiązuje i dlatego czasami widzimy te różnice, te rozbieżności cenowe. I okej, opcją trzecią w przypadku e-booków jest skorzystanie z K D P Beta i jak wiesz, jest to unowocześnione, unowocześniony sposób właśnie wyświetlania tych raportów. Jest tam mnóstwo opcji, z których możesz sobie na co dzień korzystać i ta K D P Beta pokazuje wpływ zmian cen książek na podstawie właśnie liczby ich sprzedaży i zarobków autora. Z tego możesz sobie śmiało wyciągnąć, jaka cena najlepiej się sprawdzała w przypadku Twojej pozycji. I tutaj Amazon bardzo wyraźnie zaznacza, że zastrzegają sobie prawo do ustalenia ceny detalicznej, czyli mogą oferować Twoją książkę po cenie niższej od ceny katalogowej. Dzieje się tak w dwóch przypadkach, kiedy cena Twojej książki jest zbyt bardzo zawyżona w porównaniu do konkurencji i w drugim przypadku, kiedy cena Twojego paperbacka, z którego stworzyłeś e-booka, jest dużo wyższa niż cena tego e-booka. Dlatego Amazon wtedy reaguje i takie ceny po prostu obniża, nie informując nas nawet o tym, takie ma prawo, tak sobie ustalił w regulaminie i nie możemy z tym nawet dyskutować. W przypadku paperbacków opcja jest prosta, mamy dwie możliwości ustawienia ceny katalogowej. Wybieramy w pierwszej główny rynek i ustawiamy cenę rynkową w walucie tego rynku, jest to zazwyczaj U S A, a na innych platformach handlowych automatycznie przeliczają cenę na dostępne waluty. Czyli odbywa się to tak, że po wprowadzeniu ceny katalogowej tabela aktualizuje się automatycznie i pokazuje szacowaną opłatę licencyjną na każdym z dostępnych rynków. Jeśli wybierzesz tę opcję, książki z cenami pasującymi do jednego rynku mogą nie zawsze pasować do innych rynków, o czym już wspominałem i mówiłem Wam, żeby zawsze przeglądać te ceny, zawsze je dostosowywać do swoich tantiem. I tutaj znowu podkreślałem, że wynika to z różnic w podatkach, kosztach dostawy i innych kosztach operacyjnych. Opcją drugą jest wprowadzić określoną kwotę według rynku i waluty, to jest to, o czym, z czego ja korzystam. Możesz ustalać ceny katalogowe według rynku, o ile są one wyższe niż ta minimalna cena katalogowa, jest ona określona w przypadku publikacji, mamy tam minimalną cenę i maksymalną i niższe niż ta maksymalna właśnie katalogowa cena, czyli w przypadku U S A dwieście pięćdziesiąt dolarów, w przypadku Unii Europejskiej jest to dwieście pięćdziesiąt euro, Japonii trzydzieści tysięcy jenów japońskich lub Kanada trzysta pięćdziesiąt dolarów kanadyjskich. I uwaga, w Unii Europejskiej podatek V A T będzie naliczany od książek sprzedawanych na Amazon U K, Amazon D E, Amazon F R, Amazon E S i Amazon I T. I stawka stosowana V A T zależy od kraju zamieszkania klienta, czyli osoba, która zamówi na przykład z Włoch, tam będzie doliczany podatek V A T, V A T obowiązujący we Włoszech, dlatego ta cena we Włoszech będzie się różniła od tej, którą my ustawiliśmy sobie podczas publikacji. Mam nadzieję, że to jest jasne. Jeśli obowiązuje podatek V A T, Amazon automatycznie doda obowiązującą stawkę podatku V A T do wybranej ceny katalogowej, a następnie wyświetli cenę detaliczną już właśnie z podatkiem V A T na stronie szczegółów książki. Ok, w tej krótkiej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że już rozumiesz, dlaczego czasami nasze ceny są wyświetlane jako wyższe niż te, które sami wpisaliśmy podczas publikacji. Daj łapkę w górę, jak Ci się podobał film, zasubskrybuj kanał. Już jutro następny odcinek, także pozdrawiam Cię serdecznie. Na razie trzymajcie się. Cześć.